siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to dzień, który na wiele dekad zapamiętają mieszkańcy Ziemi Świętej. Hamas zaatakował brutalnie południowy Izrael, zabijając ponad trzysta osób na festiwalu muzycznym i kolejne tysiąc osób w kilku kibucach. Świadkowie i rodziny przywołują prawdziwą rzeź, nieludzkie mordowanie dzieci, starszych, całych rodzin i ich zwierząt, opisując koszmarne gwałty na uczestniczkach festiwalu muzycznego. Izrael odpowiedział wojną w strefie Gazy, której ofiar jest już kilkadziesiąt tysięcy razy więcej niż ofiar Hamasu w Izraelu. Do schronu, w którym siódmego października ukrył się Hersh Goldberg-Polin z prawie trzydziestoma innymi osobami, Hamas wrzucał granaty. Jeden urwał mu rękę, ale Hersh przeżył i stał się jednym z ponad dwustu osób porwanych przez Hamas w głąb strefy Gazy. Matka Hersha, Rachel Goldberg-Polin, jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych ambasadorek sprawy uwolnienia wszystkich zakładników Hamasu, w tym oczywiście swojego syna. Dzisiaj z nią porozmawiam w programie Balans Bieli. Zaczynamy.
Rządzący w strefie Gazy Hamas przeprowadził pół roku temu terrorystyczny atak na Izrael, w wyniku którego zginęło około tysiąc dwieście osób, w większości cywilów. Setki osób zostało rannych, a ponad dwieście czterdzieści uprowadzono. W trwających do dziś wymierzonych w zniszczenie Hamasu operacjach wojskowych Izraela śmierć poniosło niemal trzydzieści trzy tysiące Palestyńczyków. Ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy zostało rannych, a co najmniej dziewięćdziesiąt procent z ponad dwóch milionów mieszkańców strefy Gazy musiało opuścić swoje domy. Na przełomie listopada i grudnia ubiegłego roku doszło do skutku porozumienie, na mocy którego w trakcie tygodniowego zawieszenia broni wolność odzyskało stu dziesięciu zakładników uprowadzonych siódmego października. W zamian za ich uwolnienie Izrael wypuścił dwieście czterdzieści palestyńskich więźniów. Hamas wciąż przetrzymuje ponad sto trzydzieści osób. Uwolnieni zakładnicy opowiadali straszne historie. Posiadająca podwójne obywatelstwo francusko-izraelskie Mia Schem przez pięćdziesiąt cztery dni była przetrzymywana w ciemnym pokoju, była głodzona i wyśmiewana przez rodzinę terrorysty.
אשתו הייתה מחוץ לחדר עם הילדים.
Nienawidzili mnie, bawili się mną, moim strachem.
זו הייתה הסיבה היחידה שהוא לא אנס. אשתו שנאה את העובדה שאני
Jak przynosił mi czasem posiłki, to bardzo się bałam, że zostanę zgwałcona.
שנאה את זה.
To była moja największa obawa.
אז לפעמים שיחק איתה. פעם, כאילו, את יודעת, הייתה מביאה לנו ארוחות.
Jego żona była z dziećmi w pokoju obok.
הייתה מביאה לו, ולי לא הייתה מביאה.
Chyba tylko dlatego mnie nie zgwałcił.
Na początku lutego Hamas zaproponował Izraelowi zawieszenie broni na okres czterech i pół miesiąca, podczas którego miałoby być uzgodnione zakończenie wojny, a zakładnicy byliby uwalniani w trzech etapach w zamian za uwolnienie tysiąca pięciuset więźniów palestyńskich. Jak dotychczas jednak strony nie osiągnęły porozumienia w tej sprawie. Nadal nie wiadomo, ilu z porwanych w październiku izraelskich zakładników żyje i kiedy wrócą do swoich bliskich. Tymczasem w Jerozolimie w ubiegłym tygodniu protestowano przeciwko premierowi Izraela Benjaminowi Netanyahu. Protest zorganizowały rodziny i przyjaciele porwanych osób, których zdaniem to premier Izraela jest przeszkodą dla zawarcia porozumienia. Rachel, cieszę się bardzo, że mogę gościć panią dzisiaj w programie.
Rachel, thank you so much for being with us on our program today.
Thank you for having me.
To ja dziękuję za zaproszenie.
Rachel, I'll start with the question, who is Hersh?
Chciałabym zacząć od pytania o Hersza.
Tell us a little bit about him, about your uh, beloved son, and what happened to him on October seventh.
Proszę nam opowiedzieć o pani ukochanym synu i o tym, co go spotkało siódmego października.
So Hersh is my eldest child.
Hersz to moje najstarsze dziecko i zarazem mój jedyny syn.
He's my only son. He turned twenty-three on October twenty-third.
dwudziestego trzeciego października skończył dwadzieścia trzy lata.
Hersh is an American Israeli dual citizen, and he is a civilian.
Posiada podwójne, amerykańskie i izraelskie obywatelstwo i jest cywilem.
Uh, Hersh is a voracious reader.
Hersz uwielbia czytać i jest bardzo ciekawy świata.
He loves to read. He's very curious about the world. He is a very passionate soccer fan.
Jest zagorzałym kibicem piłki nożnej, kocha muzykę, festiwale muzyczne i uwielbia podróżować.
Um, he loves music and music festivals, and he's really wild about travel and about geography.
Pasjonuje się też geografią.
When he was a little boy, he had a wonderful teacher in first grade who really taught all of the children to be passionate about learning about the world and about different countries.
W szkole podstawowej miał wspaniałą nauczycielkę, która zaszczepiła w nim pasję do poznawania świata i różnych krajów.
And since that time, he has been obsessed with maps and atlases and globes.
Od tamtej pory Hersz ma obsesję na punkcie map, atlasów i globusów. Już w pierwszej klasie zaprenumerował miesięcznik National Geographic, który zawsze pochłaniał w całości, od pierwszej do ostatniej strony.
And starting in first grade, he had a subscription to National Geographic magazine, which he would read like a book from cover to cover. He didn't understand that you can skip the boring articles.
Nigdy nie pomijał nawet nudnych artykułów, zawsze czytał absolutnie wszystkie.
He actually read all of them. Um, and he's a very curious person about other people.
Jest też ciekawy innych ludzi.
So this past summer, he went for nine weeks by himself to six different countries in Europe, uh, going hopping from music festival to music festival and meeting people from all over the world.
W wakacje wybrał się więc samotnie na dziewięć tygodni do Europy, planując odwiedzić sześć różnych krajów. Odwiedzał różne festiwale muzyczne i poznawał ludzi z całego świata.
And um, he's a very laid-back person.
Ma bardzo zrelaksowane podejście do życia, jest skromny, uwielbia zadawać pytania i potrafi słuchać.
He doesn't have a big ego. He likes to ask questions and leave a lot of room for people to answer. And, um, and he has a great sense of humor that's dark and dry and sarcastic without being mean, which is actually kind of hard to do, to be sarcastic without being mean.
Posiada też pełne sarkazmu i ironii poczucie humoru. Ale co ważne, nie rani nim innych ludzi, co nie jest wcale łatwe.
But there's no mean in Hersh. It's just not, not his personality.
Hersz nie zna po prostu pojęcia wrogości wobec innych ludzi.
So that, that kind of explains who he is. And um, I can tell you that what happened to him with um,
Tak właśnie mogę go przedstawić.
To, co spotkało go siódmego października, jest oczywiście bardzo trudnym przeżyciem dla nas wszystkich.
With, uh, you know, the October seventh uh, atrocity to us, for us, for our family, it started on October sixth because um, Hersh came with us to synagogue on Friday night, October sixth.
Dla naszej rodziny wszystko zaczęło się w piątek szóstego października, kiedy Hersh poszedł z nami wszystkimi do synagogi.
Um, as I mentioned, he's our oldest and he's our only son.
Jak już wspomniałam, jest moim najstarszym dzieckiem i jedynym synem.
We also have two daughters who are twenty and eighteen.
Mamy jeszcze dwie córki w wieku dwudziestu i osiemnastu lat.
And so the five of us, my husband and the three kids, we all walk to our synagogue Friday night.
W piątek wieczorem, jak co tydzień, udaliśmy się całą naszą piątką do synagogi.
Uh, we do that every Friday night together. And um, we celebrated the holiday that is called Simchat Torah, which is when the Torah, the Bible, we complete reading the entire book.
Obchodziliśmy święto radości Tory, czyli dzień, kiedy kończymy czytanie całej Biblii i przewijamy zwój do początku.
We roll it back to the very beginning, and then there's a big celebration of dancing with the Torahs, and people dance in the streets, and it's a really beautiful holiday.
Ludzie świętują wtedy tańcząc na ulicy. My też dołączyliśmy się do tych obchodów i uczciliśmy je tańcem z Torą.
So we all danced with the Torah, and uh, many people were excited to see Hersh because, as I mentioned, he had just come back from being away for nine weeks.
Wiele osób cieszyło się na widok Hersza, bo dopiero co powrócił ze swojej trwającej dziewięć tygodni podróży.
So people were asking him about his adventures.
Pytano go więc o wrażenia.
And then we walked to friends of ours from synagogue.
Po uroczystościach poszliśmy do znajomych na kolację.
We walked to their house for dinner afterwards. Hersh had brought with him his camping backpack because he told us that he and one of his childhood best friends, whose name was Honor Shapira, were gonna go together to go do something fun after dinner.
Hersh miał ze sobą plecak ze sprzętem biwakowym. Powiedział nam, że razem z przyjacielem z dzieciństwa, Anerem Shapirą, planują, jak to ujął, zrobić coś fajnego.
So we knew that um, from dinner he was gonna go camping.
Wiedzieliśmy więc, że po kolacji wyjeżdża gdzieś na biwak.
Um, around eleven o'clock P M in the evening, he kissed me.
Około godziny dwudziestej trzeciej dał mi i mojemu mężowi Johnowi buziaka.
He kissed my husband, John, and he said, I love you.
Powiedział, że nas kocha i że zobaczymy się jutro.
I'll see you tomorrow. And he left with his camping backpack.
Wziął swój plecak i wyszedł.
And that was a hundred forty-two days ago that I've been waiting to see him tomorrow, as he promised.
Czekam na to jutro. Tak wyglądał nasz piątkowy wieczór szóstego października zeszłego roku.
Um, and so that was the evening of Friday, October the sixth. October seventh in the morning, we woke up.
siódmego października mój mąż wyszedł o siódmej trzydzieści rano do synagogi, a ja piłam herbatę w kuchni.
My husband left for synagogue at seven thirty in the morning. I was still having a cup of tea in our kitchen, and close to eight o'clock, the bomb sirens started to go off in Jerusalem, where we live, which is very unusual.
Tuż przed ósmą rano w Jerozolimie, gdzie mieszkamy, zawyły syreny alarmu bombowego, a nie zdarza się to często.
Um, so I ran to my daughter's bedroom to wake them up and get them into our bomb shelter.
Pobiegłam więc do sypialni córek, by je obudzić i zabrać do schronu.
Every apartment in Israel has a bomb shelter built into the apartment itself if it's a relatively new building.
Każde mieszkanie w Izraelu, jeśli tylko znajduje się w nowym budynku, posiada swój własny schron.
And um, we got into our bomb shelter, and the protocol is that you wait ten minutes, and if you don't hear any explosions, then you come out.
Poszliśmy więc tam i zgodnie z procedurą odczekaliśmy dziesięć minut. Jeśli nie słychać żadnych wybuchów, to po tym czasie można wyjść na zewnątrz.
So we waited ten minutes. We didn't hear anything. We came out, and I Immediately said to my daughters, even though normally I observe the Jewish Sabbath by not using any technology.
Świętuję szabat, nie korzystając z żadnych nowoczesnych urządzeń. Więc mój telefon był wyłączony i leżał w szufladzie.
So my phone was turned off and in a drawer, and we didn't have T V on or the radio on.
Radio i telewizja też były wyłączone, ale od razu powiedziałam do córek, że to kwestia życia i śmierci.
And I said to my daughters, you know, this is a matter of life or death. I know that Hersh and Aner are camping outside somewhere and that somewhere there are rockets falling.
Wiedziałam, że Hersh i jego kolega nocują na zewnątrz i nie mają się gdzie ukryć, a gdzieś przecież spadły rakiety.
I'm turning on my phone to try to reach Hersh.
Włączyłam więc telefon, żeby zadzwonić do syna.
And I turned on my phone at eight twenty in the morning on Saturday morning, and immediately two messages popped up in the group that I have with John, my husband, and Hersh.
Była wtedy ósma dwadzieścia rano. Od razu dostałam dwie wiadomości na rodzinnej grupie, do której należą mój mąż i Hersh.
Uh, the first message, they were both messages that came in at eight eleven.
Obydwie przyszły o ósmej jedenaście. Pierwsza brzmiała kocham was,
The first message said, I love you. And the second message said, I'm sorry.
a druga przepraszam.
So immediately you can imagine as a mother or anyone who doesn't have children but can imagine their own mother, you know, my throat closed and my stomach clenched, and I knew something terrible must be unfolding.
Wszystkie matki, a ci, którzy nie mają dzieci, mogą pomyśleć tu o swoich matkach, będą wiedzieć, co wtedy poczułam. Moje gardło się zacisnęło, a żołądek przeszył skurcz. Wiedziałam, że dzieje się coś strasznego.
I immediately tried to call him and it just rang and rang.
Próbowałam dodzwonić się do niego, bezskutecznie.
I sent him three text messages in a row. Are you okay?
Wysłałam trzy es em esy pytając, czy wszystko w porządku.
Please tell me you're okay. Just let me know you're okay. I'll leave my phone on.
Błagałam, by potwierdził, że nic mu nie jest.
And of course, those messages have never been seen.
Nigdy nie przeczytał tych wiadomości.
Um, what we ended up finding out happened from eyewitnesses is that when the massacre that began at the Nova Music Festival, which ultimately killed three hundred sixty-seven young people, when the massacre began, Hersh and his friend Aner and two other kids ran to a car to try to escape with their car.
Od świadków dowiedzieliśmy się potem, że podczas masakry, która zaczęła się na festiwalu Nowa, a zginęło w niej ostatecznie trzysta sześćdziesiąt siedem młodych osób, Hersh, jego przyjaciel Aner i dwie inne osoby próbowali uciekać samochodem.
Um, they tried to go north, which is the direction toward Jerusalem, but the road had been blocked by Hamas gunmen who were shooting people at point blank range when they would come close enough in their cars and killing people.
Chcieli udać się na północ, w kierunku Jerozolimy, ale droga była zablokowana przez bojowników Hamasu, którzy strzelali do pasażerów z bardzo małej odległości, zabijając ich.
And so there was a massive traffic jam because car after car after car was filled with dead people.
Powstał tam więc ogromny korek, w którym stały samochody z ciałami ofiar.
And so the cars that were trying to come, there was no way to proceed forward.
Kolejne pojazdy nie miały po prostu jak przejechać.
So their car made a U-turn and they started to go south, which is the opposite direction of home, but they were just trying to get away.
Zawrócili więc z powrotem na południe. Niestety oddalali się od domu, ale chcieli po prostu uciec przed zagrożeniem.
The problem was that massive rockets were being uh, launched and dropping in that area in the south.
Poważny problem stanowił też intensywny ostrzał rakietowy tego obszaru.
So many of those cars that had gone south to escape the shooting ended up stopping their cars in the middle of the road.
Wiele samochodów uciekających na południe zatrzymywało się więc na środku drogi, a ich pasażerowie próbowali schować się w przydrożnych schronach.
And all the kids from the music festival started to run roadside bomb shelters, which they have throughout the south in Israel.
W tamtej okolicy takie schrony są publicznie dostępne.
So the bomb shelter that Hersh, Aner, and the two others from the car ran into was an eight foot by five foot, very small enclosure.
Schron, w którym schowali się Hersh, Aner i pozostała dwójka, był bardzo mały. Miał niecałe dwa na trzy metry.
twenty-nine of the people from the Nova Music Festival smushed into that bomb shelter.
Tłoczyło się w nim w sumie dwadzieścia dziewięć osób, które były na festiwalu.
And um, Hamas came to the doorway and were throwing in hand grenades, which I have since found out from the time you pull the pin on a hand grenade until it detonates is four point five seconds.
Bojownicy Hamasu wrzucali do środka granaty. Później dowiedziałam się, że od wyjęcia zawleczki do wybuchu granatu mija dokładnie cztery i pół sekundy.
So it's very, very short period of time.
To bardzo mało czasu, ale stojący przy wejściu Aner Shapira raz po raz podnosił wpadające do środka granaty i wyrzucał je z powrotem na zewnątrz.
But Aner Shapira was standing in the doorway, and every time a hand grenade would come, he would quickly pick it up and throw it out, pick it up and throw it out. And he managed to do that seven times successfully.
Udało mu się to aż siedem razy.
And on the eighth time, while it was in his hand, it exploded and killed him.
Niestety ósmy granat wybuchł mu w rękach, zabijając go.
So then Hamas came to the doorway, and without Aner there to do that, they threw in three hand grenades, which detonated.
Wtedy Hamas wrzucił do środka trzy kolejne granaty, których nie miał już kto odrzucić.
And you can imagine with, you know, all these young people smashed together in this small space, a lot of damage and carnage and death happened.
Możemy sobie tylko wyobrażać spustoszenie, które wywołały one, wybuchając wśród stłoczonych w ciasnym schronie młodych ludzi.
And then Hamas came to the doorway and just sprayed the room with machine gun fire.
Po wszystkim wnętrze zostało jeszcze ostrzelane z karabinów maszynowych.
So most of those young people were dead right away.
Większość tych młodych ludzi zginęła, ale część przeżyła pod ciałami zabitych.
And some were trapped under the dead bodies. And it was from four of those survivors who were trapped that we heard the eyewitness account of what happened next, which was that Hamas gunmen entered the bomb shelter.
Czwórka ocalonych opowiedziała później, co działo się dalej. Bojownicy Hamasu weszli do schronu. Hersh i trzech innych chłopaków leżało pod ścianą naprzeciwko wejścia.
Hersh and three other boys were against the opposite wall, wounded, but clearly alive.
Ranni, ale żywi.
Hamas ordered them to stand up.
Kazano im wstać.
And when they stood up, that's when all of the witnesses told us that they saw that Hersh's left arm from the elbow down had been blown off.
Świadkowie powiedzieli, że kiedy Hersh wstał, zobaczyli jego urwane poniżej łokcia lewe przedramię.
Uh, he had somehow tied some sort of bandage, a T-shirt or something around the wound, but they all saw that uh, the, the bottom of his arm was gone.
Udało mu się zaopatrzyć rękę koszulką, ale rana była bardzo poważna. Nie miał przedramienia.
Um, I'll mention that he, like I, am left-handed.
Hersh, podobnie jak ja, jest leworęczny.
Uh, he's left-handed, so that's his dominant arm. The boys were marched out of the bomb shelter at gunpoint, and they were put on a Hamas pickup truck that headed in the direction of Gaza.
Wyprowadzono wszystkich ze schronu pod bronią i zapakowano ich na pick-upa, który odjechał w kierunku Gazy.
And the final phone cell signal that we were able to detect um, from his phone was at ten twenty-five in the morning from inside of Gaza.
Telefon Hersha logował się do sieci po raz ostatni o dziesiątej dwadzieścia pięć. Już w strefie Gazy.
We subsequently were being interviewed a week later by Anderson Cooper from C N N.
Tydzień później byliśmy gośćmi Andersona Coopera na antenie C N N.
And after the interview, he said, you guys, I'm gonna call you now.
Po programie prowadzący zadzwonił do nas i powiedział nam, nie chcąc robić tego na antenie,
And he called us and said, I didn't wanna say this on the air, but I have footage of Hersh's abduction.
że ma zdjęcia z porwania Hersza.
And we were shocked.
Byliśmy w szoku.
And he explained that he had been in Israel trying to do a documentary about the Nova Music Festival.
Okazało się, że robił w Izraelu reportaż w miejscu, w którym odbywał się festiwal Nowa.
And he had gone down to the camping ground and he had gone to the bomb shelters.
Odwiedził również kilka schronów. Żołnierze izraelscy znaleźli tam kamerę GoPro,
And he encountered some soldiers, Israeli soldiers, who had found a GoPro camera that had fallen from one of the Hamas gunmen's helmets.
która spadła z hełmu jednego z bojowników Hamasu i udostępnili zdjęcia C N N.
And they shared the footage with Anderson Cooper.
W ten sposób zobaczyliśmy nagranie, na którym widać Hersza,
And that's how we have the footage where we actually see Hersh walking on his own two feet at gunpoint, getting himself up onto the pickup truck.
który pod bronią, ale o własnych siłach, wchodzi na pick-upa.
And when he turns to sit down, you can see the stump where his left arm used to be, and you can see the jagged bone protruding, uh, from the wound.
Kiedy siada, widać kikut po jego lewym przedramieniu i wystający z rany fragment poszarpanej kości. To ostatni materiał, na którym widzieliśmy Hersza.
And that's the last visual that we have of Hersh, which was a hundred forty-two days ago.
Wszystko działo się sto czterdzieści dwa dni temu.
Rachel, it's, it's even difficult to hear it, and, and not to mention feeling through all this as a, as a mother.
Bardzo trudno słucha się tej historii. Nie potrafię nawet wyobrazić sobie, co czuje w takiej sytuacji matka.
I'm a mother myself, and I had chills even, even hearing your, your story and, and reading it multiple times.
Sama też jestem matką i w trakcie pani opowiadania przeszywały mnie dreszcze.
How do you how do you handle this?
Jak sobie pani radzi?
I mean, I see the duct tape on your um, on your chest with the number of days that you put every day a new number, uh, how many days you haven't seen or heard from Hersh.
Widzę na pani ubraniu naklejkę z liczbą dni, które minęły od czasu, kiedy ostatni raz widziała pani syna. Jak radzi pani sobie z tym wszystkim?
How do you handle it?
Well, the truth is, Paulina, that we wake up every single day and make a concerted effort to pretend to be human, because what we really want to do is lay on the floor weeping and screaming
Prawda jest taka, że budzimy się każdego dnia i z ogromnym wysiłkiem udajemy, że nadal jesteśmy ludźmi. Tak naprawdę pragniemy tylko położyć się na podłodze, płakać i krzyczeć z bólu.
in anguish. But that won't save him, and that won't save any of them.
Ale to nie uratuje naszego syna i pozostałych zakładników.
And so we have to make this effort, and it is a huge effort, to get out of bed and to not let ourselves go to pieces.
Dlatego podejmujemy ten ogromny wysiłek, by wstać z łóżka i nie rozpaść się na kawałki.
And we run and we run and we run to the ends of the earth.
Robimy dosłownie wszystko, co w naszej mocy, by uratować naszego jedynego syna i stu trzydziestu trzech pozostałych zakładników.
We run to try to save him, our only son, and try to save these one hundred thirty-three other hostages. Now, a lot of times
Ludzie, którzy nam pomagają, bardzo nas dopingują do działania.
we need our wonderful team to help drag us along. A lot of times we have to say we need a break because we do have to go in a room and cry and let out that pain.
Czasem potrzebujemy po prostu chwili, w której zamykamy się gdzieś i płaczemy, by ulżyć sobie w bólu.
But It is a primal, innate, natural response to any animal, including humans, that when we think that our, our children, our babies, our offspring are in danger, it is a natural response to try to save them.
Głównie jednak kieruje nami pierwotny instynkt, jaki mają wszystkie zwierzęta, w tym także ludzie. Kiedy nasze potomstwo, nasze dzieci są zagrożone, reagujemy w naturalny sposób, próbując je uratować.
And that's where the strength usually comes from, this sort of natural, we don't derive it from anywhere.
To jest podstawowe źródło naszej siły.
It's a very primal human response.
Czerpiemy ją z naturalnego, ludzkiego instynktu.
And also, you know, we are religious people.
Jesteśmy też ludźmi wiary i religii.
We are faithful people throughout the day. Um, we are praying uh, the traditional Jewish prayers that, that Jewish people have been saying for thousands of years.
Odmawiamy w ciągu dnia modlitwy, które Żydzi odmawiają od tysięcy lat.
We also get a lot of strength from the book of Psalms.
Wielką siłę daje nam też Księga Psalmów, którą czytam każdego dnia.
I say Psalms throughout the day. And, um, you know, we also get wonderful words of encouragement and support from millions of people all over the world, including, I just last night got a message from someone who said, hi, I live in Krakow.
Dostajemy też ogromne wsparcie od milionów ludzi z całego świata. Nie dalej jak wczoraj dostałam taką wiadomość z Polski, z Krakowa.
Mm-hmm. Oh, surprising.
So including in Poland, um, and people say, you know, I'm Catholic, or I'm Buddhist, or I'm, you know, uh, Episcopalian, whatever it is, people feel the need to share with us their name, where they are, their religion, and then they, you know, share prayers for Hersh.
Wspaniale. Katolicy, buddyści, członkowie Kościoła Episkopalnego. Ludzie piszą nam, kim są, skąd pochodzą, w co wierzą i wszyscy modlą się za Hersza. Świadomość tego, że cały świat wspiera nie tylko jego, ale wszystkich zakładników, daje nam ogromną siłę.
And that gives us tremendous strength to know that the world is behind not just him, but all of the hostages. You know, I have to tell you that Christmas Eve was one of the most meaningful, powerful, beautiful moments for us.
Jednym z najbardziej doniosłych i pięknych momentów była Wigilia Bożego Narodzenia.
We received over a thousand photographs of people's Christmas dinner tables with an empty plate with Hersh's name on the plate.
Otrzymaliśmy ponad tysiąc zdjęć świątecznych stołów z pustym talerzem, przy którym widniało imię Hersza.
Uh, we received photographs of people at midnight mass all over the world, and there were posters of Hersh and other hostages on the altar with candles around it.
Przysyłano nam też zdjęcia z pasterek z całego świata, na których podobizny Hersza i pozostałych zakładników były umieszczane przy ołtarzu w otoczeniu świec.
You know, this is a global humanitarian crisis.
Przeżywamy iście globalny, humanitarny kryzys.
These hostages are from many different nations around the world.
Zakładnicy pochodzą z wielu krajów całego świata.
Originally, they were representing thirty-nine different nations, which I, when I spoke at the U N, I had been told it was thirty-three, and I was corrected afterwards.
Podczas wystąpienia w O N Z podałam liczbę trzydziestu trzech państw, lecz poprawiono mnie, że było to aż trzydzieści dziewięć krajów.
And now they say there are at least eighteen different nationalities still being held.
Aktualnie w niewoli przebywają przedstawiciele aż osiemnastu różnych narodowości.
We know that last week it was nineteen, but last week, you know, we had this miraculous, wonderful rescue of two Argentinian men who had been in Gaza this whole entire time.
Jeszcze tydzień temu ta liczba wynosiła dziewiętnaście, ale udało się uratować dwóch Argentyńczyków, którzy spędzili cały ten czas w strefie Gazy.
Um, so those are ways that we derive strength to keep going.
To są właśnie rzeczy, które dają nam siłę do działania.
Rachel, from a mother of three who would bake cookies at home, wait with them for the kids to, to come back home, and, and a teacher, day to day you became an, an international advocate of, of hostages who were abducted to Gaza, meeting leaders like Joe Biden and, um, and speaking at the United Nations.
Z matki trójki dzieci, która piecze ciasteczka i czeka na powrót swoich pociech do domu, a także z nauczycielki stała się pani z dnia na dzień międzynarodową adwokatką uprowadzonych do strefy Gazy zakładników. Spotyka się pani z przywódcami, takimi jak Joe Biden, i przemawia pani na forum O N Z.
One of the leaders that you met in November was Pope Francis.
W październiku spotkała się pani także z papieżem Franciszkiem.
What did that meeting mean to you?
Co dało pani to spotkanie i jak je pani zapamiętała?
How do you remember it?
Oh my gosh, I felt incredibly grateful and blessed and really, truly just lucky to have the opportunity to meet Pope Francis.
Cóż, byłam niezmiernie wdzięczna. To był ogromny dar. Możliwość spotkania się z Franciszkiem była wielkim szczęściem.
You know, there are one point three billion Catholics around the world, and I'm sure that so many would give anything to have a meeting with the Pope.
Na świecie jest miliard trzysta milionów katolików. Jestem przekonana, że wielu z nich dałoby wszystko, by móc spotkać się z papieżem.
So the fact that he opened his, his world to us and invited us, uh, it was, I was part of a small group.
To, że zaprosił do swojego świata niewielką grupę jedenastu osób reprezentujących jedenastu zakładników
I think we were eleven families, uh, eleven individuals representing eleven different hostages.
i że poświęcił czas, by wysłuchać naszych historii, było czymś niesamowitym.
And he took time to hear our stories, some of our stories. And he said something so wise to me, I thought, which was he watched the video of Hersh, you know, that I told you that we had gotten the video of his actual abduction.
Usłyszałam od niego niezwykle mądrą rzecz. Papież powiedział, że widział nagranie, o którym wspominałam wcześniej, z uprowadzenia Hersza.
And first of all, he was very emotional when he saw it.
Było to dla niego bardzo emocjonalne przeżycie. Trudno się je ogląda, bo widać tam straszne rzeczy.
Um, you know, it's a graphic, difficult video to watch. And he said, you know, what you've experienced is terrorism.
Powiedział mi, że doświadczyłam terroryzmu, a terroryzm jest zaprzeczeniem ludzkości.
Terrorism is the absence of humanity. And I had never heard it explained so wisely and succinctly and clearly.
Nigdy nie spotkałam się z tak mądrym, zwięzłym i zrozumiałym wyjaśnieniem.
And before that, before that explanation, I had started to lose hope in humanity.
Zanim usłyszałam te słowa, zaczynałam już tracić wiarę w ludzkość.
And what Pope Francis did is he gave me permission to understand I don't have to lose hope in humanity.
Franciszek pozwolił mi zrozumieć, że nie mogę stracić tej wiary.
What I am experiencing and what Hersh is experiencing is the absence of humanity.
To, czego doświadczam i czego doświadcza Hersz, to właśnie zaprzeczenie ludzkości.
And so it helped me to remain hopeful that in the future,
Pomaga mi to mieć nadzieję, że kiedyś uda nam się zwyciężyć zło.
we can recover from this.
Rachel, October seventh, for many Jewish people, brought back the worst memories of the Holocaust.
Siódmego października przywołał u wielu Żydów wspomnienia związane z Holokaustem.
I mean, I'm, I'm speaking to you from Poland, and, and here I remember my grandmother telling me about the atrocities on her Jewish neighbors and friends.
Jestem Polką i pamiętam opowieści mojej babci, która mówiła o strasznych rzeczach, jakie spotkały jej żydowskich sąsiadów i przyjaciół.
Um, Do you think it will be ever possible to recover from this atrocity in your region, and whether a Jewish-Palestinian dialogue would be ever possible again?
Czy pani region kiedykolwiek otrząśnie się z tych strasznych doświadczeń? Czy dialog żydowsko-palestyński będzie jeszcze w ogóle możliwy?
Well, I think that's kind of two questions.
To dwa odrębne pytania.
The first part of the question is, could, can we ever recover?
Pierwsze brzmi, czy otrząśniemy się z tych doświadczeń?
Um, I think something that we did learn out of the Holocaust is that the human spirit can be very resilient.
Holokaust nauczył nas, że ludzki duch jest niezwykle wytrwały.
We know from the Holocaust that people suffered horrible losses and horrible devastation and horrible misery, and somehow were able to rise from the ashes and to go on and to build good, long lives.
Wiemy, że ludzie doświadczali niewyobrażalnych tragedii, niewyobrażalnych strat i bólu. A mimo to byli w stanie podnieść się z popiołów, iść naprzód i cieszyć się dobrym, długim życiem.
Um, so I think that humans have the capacity to recover even from horrible, traumatic, terrorizing events.
Uważam więc, że ludzie są zdolni do tego, by poradzić sobie nawet z najstraszniejszymi, traumatycznymi przeżyciami.
And I do pray that, that Israelis and Palestinians will move forward and somehow build a future that works for both peoples.
Modlę się również o to, by Izraelczycy i Palestyńczycy znaleźli sposób na ułożenie wzajemnych relacji i zbudowanie przyszłości uwzględniającej interesy obydwu narodów.
You know, my heart breaks when I think of Hersh, and my heart also breaks when I see the horrible suffering of the innocent Gazan civilians who, just like Hersh, are, cro- are, are caught in this crossfire of conflict, which we see all over the world.
Moje serce cierpi na myśl o moim synu, ale cierpi również, kiedy widzę straszliwe położenie niewinnych cywilów w strefie Gazy, którzy, tak jak Hersh, dostali się w krzyżowy ogień toczącego się przecież na całym świecie konfliktu.
I mean, you in Poland are right near the conflict that's happening with Ukraine and Russia.
Polska też doświadcza konfliktu pomiędzy Ukrainą i Rosją.
You know, as we know from world history, and as we know right now, it is always the innocents who suffer the greatest in these conflicts.
Historia świata nauczyła nas przecież, że w trakcie takich konfliktów najbardziej cierpią niewinni.
And we see that right now.
Widzimy to również dzisiaj.
And I pray that there will be courage and creativity and insight and intellect to have the ability to go forward and make a better future for all the peoples who are suffering.
Modlę się o odwagę, kreatywność, roztropność i mądrość, które pozwolą nam iść naprzód i zbudować lepszą przyszłość dla wszystkich cierpiących narodów.
For sure, it will be hard to pick up the dialogue right away after what happened.
Po tym, co się wydarzyło, na pewno bardzo trudno będzie kontynuować dialog.
I mean, I think, unfortunately, we're in a moment of trauma.
Aktualnie jesteśmy niestety w fazie traumy, która cały czas trwa.
I think a lot of that trauma is ongoing because we still have a hundred thirty-four hostages who are, you know, ranging in age from the youngest one is a baby who just turned one year old in captivity.
stu trzydziestu trzech zakładników nadal nie odzyskało wolności. Najmłodszym z nich jest dziecko, które właśnie skończyło w niewoli rok.
The oldest one is an eighty-four-year-old grandfather.
Najstarszy zakładnik ma osiemdziesiąt cztery lata.
We have Christians, Jews, Muslims, Buddhists, and Hindu all being held hostage.
Są wśród nich chrześcijanie, Żydzi, muzułmanie, buddyści i hinduiści.
And it's, it's a situation that is so deeply traumatizing.
Wszystko to jest źródłem ogromnej traumy.
And then you have all hundreds of thousands of Gazan civilians who are displaced, who are suffering.
Z drugiej strony mamy setki tysięcy cywilnych mieszkańców Gazy, którzy musieli opuścić swoje domy i którzy cierpią. Wielu z nich zginęło.
So many also have died.
I, I think there's a lot of distrust.
Obie strony po prostu sobie nie ufają.
And how do you build a relationship when two sides are so not trusting of each other?
Jak więc zbudować relacje, kiedy brakuje tego zaufania?
And I think the first thing, of course, is that the current situation is going to have to change, because while we're in the trauma, I don't think there is a lot of room for building that.
Pierwszym warunkiem jest to, żeby aktualna sytuacja uległa zmianie. Dopóki zmagamy się z traumą, nie mamy po prostu miejsca na to, by zbudować coś nowego.
And that's why I was praying so hard, because I just think the entire world is ready for an end to the sorrow and suffering.
Bo uważam, że świat jest gotowy na to, by zakończyć to cierpienie i smutek.
We want an end to the sighing and the pain.
Nie chcemy już odczuwać tego strasznego bólu.
Rachel, I recently read at the Wall Street Journal in depicting your story in an interview with you, where you said uh, there was an episode you, you stumbled on a sidewalk, you, you fell, and a stranger came uh, to help you, and he asked, what do you need?
Przeczytałam w wywiadzie, jakiego udzieliła pani The Wall Street Journal, że upadła pani pewnego dnia na chodniku, a kiedy próbująca pomóc obca osoba zapytała, czy czegoś pani potrzebuje, wykrzyczała pani, potrzebuję mojego syna.
And you, and you just screamed, I need my son. Um, my last question is, what gives you hope um, in this situation?
Moje ostatnie pytanie, co daje pani nadzieję w tej trudnej sytuacji?
Well, you know, I say to everyone that hope is mandatory.
Zawsze powtarzam, że nadzieja jest obowiązkowa, nie jest opcjonalnym uczuciem.
Hope is not an optional feeling. Hope is absolutely mandatory.
Obowiązkowy jest również optymizm.
Optimism is mandatory. We just have to stay focused on positive and moving forward and talking to every single person we can talk to.
Musimy zachować pozytywne podejście i iść do przodu. Musimy też rozmawiać absolutnie ze wszystkimi. Nigdy nie wiemy, na kogo trafimy.
We don't know who the person is gonna be. What is the stone that's gonna overturn, that's gonna be the solution to not just this problem right now, but to the problems that we have going forward as human beings?
Może kolejna rozmowa będzie kamykiem, który wywoła lawinę i rozwiąże problem. Nie tylko ten, z którym się zmagamy teraz, ale również problemy, przed którymi stoimy jako ludzkość.
You know, that we always seem to fall back into this pattern of revenge and violence and pain, revenge, violence, pain.
Ludzie często dają się złapać w błędne koło zemsty, przemocy i bólu.
It's not constructive.
To nie jest konstruktywne podejście.
It doesn't end up working.
Ono niczego nie zmienia.
So we need to come up with more creative ways. We were blessed.
Musimy działać bardziej kreatywnie.
We are blessed as, as people with this unbelievable intellect.
Ludzie dostali przecież niezwykły dar rozumu.
Let's use it.
Wykorzystajmy go.
Let's not fall back into these comfortable ways and patterns of hatred, of violence, and of revenge.
Nie wpadajmy w pułapkę wygodnictwa, nienawiści, przemocy i zemsty.
And my way of staying hopeful is I really believe that Hersh will come home.
Moim źródłem nadziei jest wiara w to, że Hersh wróci do domu.
Well, certainly that's my wish to you, Rachel, as a mother.
Tego też pani życzę.
Uh, thank you so much for this conversation, for sharing your, your testimony.
Dziękuję bardzo za rozmowę i za podzielenie się z nami tą niezwykłą historią.
Thank you so much.
Ja również dziękuję.
And I hope next time I see you, Paulina, he'll be sitting next to me.
Mam nadzieję, że kiedy będziemy rozmawiały następnym razem, Hersh będzie siedział koło mnie.
Well, that's certainly my wish for you, Rachel, as a mother.
Ja też mam taką nadzieję.
Thank you so much for this conversation, for sharing your testimony, and for doing everything that is humanly possible to save your son.
Jeszcze raz dziękuję za rozmowę, za podzielenie się z nami tą historią i za ten nadludzki wysiłek włożony w ocalenie syna.
To wszystko, proszę Państwa, na dzisiaj. A ja zapraszam na kolejny odcinek Balansu Bieli. Przypominam, że wszystkie nasze programy można także obejrzeć w internecie. Do zobaczenia.